Cześć, witajcie z tej strony Manchu, to jest FIFA piętnaście kariera Manchester United. Wiem, że przez ostatnie dwa dni nie było filmów na kanale, wybaczcie mi. Dzisiaj też mogę już mieć troszeczkę, mm, mieć taką chrypkę czy coś tam. Musicie mi to wszystko wybaczyć. Ogólnie nagrywam ten materiał dla was dosłownie z może dwie godziny przed pojawieniem się go na kanale. Więc everything is nie, pod, nie jest pod kontrolą. Um, no, ale czasami tak jest. Zobaczmy na skład, ponieważ tutaj trzeba wprowadzić kilka zmian. Chciałbym, żeby za Jonesa grał Varane. E, Piszczek, Herrera, Blind, dobrze, dobrze, dobrze. W pierwszym składzie chciałbym... A w sumie Van Persie, no i gość jest w formie, więc nie ma sensu go na razie zdejmować. Valencia też na razie dobrze gra, Di Maria wiadomo. Na razie ten skład działa do... Aha, okej, nie mogę zmienić. Hmm, dobra, teraz mi się udało. Uff. I zagramy sobie dzisiaj jeden meczyk. Wiem, że większość z was wola opcję Everton. Czekajcie, zaraz zobaczymy sobie jeszcze na kalendarz. Na zasadzie Everton i Chelsea w jednym odcinku, a w następnym derby oddzielnie. Ale zrobię tak, że Everton będzie dzisiaj, a w następnym będzie Chelsea City i to będzie chyba jeden z dłuższych <laughs> odcinków na kanale, bo myślę, że te mecze będą bardzo e, ciekawe i mam nadzieję, że mnie nie zawiodą tak samo jak was. Dobra, przejdźmy sobie do meczu Everton, z Evertonem. A ja pierwszy z takich prawdziwych sprawdzianów. Niestety pogubiliśmy wcześniej głupio punkty, więc teraz e, trzeba gonić. Legendarny minut pięć, bezchmurnie Old Trafford. Zagrajmy. Ach, znów Old Trafford, mojej ulubionej porze, czyli już jest noc.
Witamy z Old Trafford. Teatru Marzeń. Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
E, stadion ma włączone oświetlenie, to jest bardzo klimatyczne.
Przed nami fantastyczny mecz.
No, no i tabela. Jesteśmy na miejscu piątym, przed nami jest City. Jeśli wygramy, wskoczymy na miejsce e, trzecie lub drugie. Everton jest na miejscu ósmym. Komentuje Szpakowski, Szaranowicz. Mam nadzieję, że ich wyciszyłem, jeśli nie, to się jakoś ogarnia.
On gra ostatnio bardzo dobrze. Czy dzisiaj będzie kontynuował serię udanych występów?
Ach, nie wyciszyłem ich za bardzo. Przed nami składy United, De Gea, Piszczek, Rojo, Varane, Shaw, Herrera, Blind, Valencia, Rooney, Di Maria, Van Persie. E, taktyka na razie bez zmian. E, czytanie składu też ma troszeczkę w przypadku United mało sensu, no ale uznałem, że jak się, jeśli chcę do tego podchodzić już tak na poważnie, to wypada mm, obydwa składy czytać normalnie. Przywitanie zawodników i skład Evertonu: Howard, Coleman, Destiny, Jagielka, Baines, Gibson, McCarthy, Mirallas, Pienaar, Barkley, Samuel Eto'o na N C. Co mnie akurat dziwi, myślałem, że będzie Naismith albo, nie wiem, Kone, ktokolwiek. Lukaku? No ale cóż. Sylvain Distin, trzydzieści sześć lat, obrońca. Van Persie, trzydzieści jeden lat, pozycja napastnik. <laughs> A, zaczynamy.
Zaczynamy przed...
I warto o tym pamiętać, szczególnie, że ja nie grałem z dwa trzy dni w FIFA. A... <laughs> Kurde. Słabo. Dobra, wrzutka będzie pewnie. Ale tutaj Rojo powie... O kurw. Serio? Serio? Tak... O, ta cieszynka jest irytująca. O Boże. Nie spodziewałem się tak szybko stracić bramkę. Ale... O rany, jaki gol w ogóle. No słabo. No i trzeba odrabiać. Rooney! jeden jeden! <laughs> To weszło, o Boże. Niesamowite. No to podbiegnijmy sobie do chorągiewki. A jak? Nie spodziewałem się, że ten strzał wejdzie akurat. <laughs> O Boże. Gol dedykowany Magdzie. <laughs> Tutaj Rooney strzela bardzo ładnie. Właściwie normalnie też strzela ostatnio w United. No, znaczy ostatnio. <clears throat> Ma teraz akurat e, zawieszenie. No ale ogólnie dobrze grał. O Jezu. O Boże. De Gea! O ran, nie spodziewałem się aż takiej, takiego objazdu mnie tutaj przed polem karnym. Naprawdę. Ładna obrona. No i ważna. Moja. No co ten Neto tak do główek się łatwo znajduje? To jest wręcz niesamowite, jak tego gościa jest łatwo znaleźć w polu karnym. Van Persie. Van Persie. Do Rooneya, Rooney. Strzał! Ale niestety słaby. A i Di Maria! No strzelaj! Ja, Howard! Jak on to bronił? O rany. Przecież to powinien być gol. O, prawda, to jest skurwysyn ładnie bronił. Rooney! Ależ ma dzisiaj dużo okazji strzeleckich. Masakra. Dobra, nasza. I rozegraj. Jeszcze jest chwila czasu, żeby przeprowadzić jedną, dwie akcje. Ej, Di Maria! Ale to chyba nawet nie było celne, więc udało się tylko rzut rożny wywalczyć jakimś cudem. Falcao! Jest! dziewięćdziesiąta. Chodź, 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 przytul go. El Tigre! Wow. Udało się, rzutem na taśmę. O Boże.
Ha! Śmiesznie trochę, no ale liczy się, że jest dwa do jednego w dziewięćdziesiątej minucie. Udokumentowana w końcu ta przewaga przez cały mecz. Uff, myślałem, że się nie uda. Falcao, Falcao, El Tigre, El Tigre trzy jeden. Pięknie. Ależ comeback się udało zrobić. No i ten, ta zmiana Falcao się okazała bardzo dobra ostatecznie, z czego się cieszę. Kurde, dobrze, dobrze, dobrze. Świetnie jest mieć taką linię ataku Falcao, Van Persie, Rooney, Mata, Di Maria, to jest niesamowite. Szósty gol Kolumbijczyka w Barclays Premier League. I trzy do jednego z Evertonem, świetny wynik. Uff, myślałem, że <laughs> właściwie to w osiemdziesiątej już chciałem brać remis w ciemno. Może miałem niesamowitą przewagę, no ale udało się wygrać, z czego się bardzo cieszę. Myślę, że <laughs> niesamowita była ta zmiana, że Van Persie zszedł, a wszedł Falcao. Z tego się bardzo cieszę. Dwie bramki w dziewięćdziesiątej. To było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, możecie kliknąć łapkę w górę. No i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki kariery Manchester United. Jeśli chcecie być na bieżąco, warto zasubskrybować. Jest taki przycisk subskrybuj. No i również zapraszam na mojego fanpage'a. Wszystkie linki w opisie. Zapraszam także do Ultimate Coins, gdzie możecie sobie kupić coinsy i zbudować drużyny United w Ultimate Team. To było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to wiadomo, co macie robić. To przed chwilą powiedziałem. No i co? Do następnego, do usłyszenia jutro, pojutrze i po pojutrze. Jeszcze raz sorry za to, że nie było przez ostatnie dwa dni żadnych filmów. Trzymajcie się, na razie.